Nowa koronka Intimissimi. Ultra komfort, ultra miękkość, ultra doskonałość. Biustonosze do miseczki F.
Otrivin przedstawia. Otri Allergy Control na alergię. Pierwszy spray z flutykazonem bez recepty. To jest lek dla bezpieczeństwa. Stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
To niezwykłe, jak twoje dziecko rośnie i zmienia się w mgnieniu oka. Już dziś wspieraj jego odporność z Nan OptiPro Plus 2. To kompozycja aż 5 oligosacharydów oraz immunoskładniki wspierające odporność. NAN. Żywienie dla przyszłości.
Zakupy robię w Lidlu, bo to się opłaca. Od wtorku z kuponem Lidl Plus. Mięso mielone z łopatki wieprzowej rzeźnik. Jedno opakowanie plus jedno gratis. Mleko UHT 2% Pilos 48% taniej. Złoty 75 za opakowanie przy zakupie 6. I wszystkie lodowe wielopaki Bongelati. Drugi tańszy produkt 70% taniej. Dlatego na wiosnę zakupy robię w Lidlu.
Klienci banków spółdzielczych z grupy BPS mogą wygrać 460 tysięcy złotych. Załóż konto, weź kredyt lub oszczędzaj na lokacie. Ty też możesz wygrać w naszym oddziale. Banki spółdzielcze z grupy BPS. Wygrywaj po sąsiedzku.
<laughs> Co ty wypluwujesz?
Ała! Co to było?
Ziemianie znów haratają w gałę i któryś z nich musiał wypić Red Bulla.
Red Bull doda ci skrzydeł.
Lidlowy przegląd cenowy.
Przez kraj przetacza się potężna burza emocji w związku z cenami w Biedronkach. Podobno w różnych Biedronkach w Polsce są różne ceny tych samych produktów. To może wywołać wianie! Wianie klientów do Lidla!
Kupiliśmy 15 przykładowych produktów w 10 Lidlach i 10 Biedronkach. W Biedronkach na wschodzie i zachodzie Polski zapłaciliśmy inne kwoty. Różnica wyniosła nawet 14 zł. A w każdym Lidlu ceny kupionych produktów były takie same i niższe niż w Biedronce. Szczegóły na lidl.pl/koszyk.
Jako ojciec panny młodej mam Tylko nie dziś.
Tu twoje usta. Najlepszym wsparciem w tej sytuacji będzie nowa Corega. Corega All-in-One to pewniejsze mocowanie, uszczelnienie i łagodzenie nacisku protezy.
Stwórz z protezą zgrany duet dzięki Corega. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
26 godzin seriali?
Tak, z nowym iPhone'em 16s baterią na super długo. Teraz w Media Expert w ratach 0%. Media Expert. Włączamy niskie ceny.
Święta takie jak lubisz.
W Kauflandzie znajdziesz wszystko, aby te święta były naprawdę piękne i pełne ulubionych pyszności. Przygotuj się na magiczne chwile w gronie bliskich. Z Kaufland Card odkryj jeszcze więcej świątecznych okazji. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
My Polacy jesteśmy mistrzami grilla! A wiesz, jak to się zaczęło? Polakus Grillus jako pierwszy opanował posługiwanie się kotlinem. Na dworze Władysława Grilleły zawsze królował Kotlin. Ketchup Kotlin grał też pierwsze skrzypce na grillach czwartkowych.
Poezja.
Twoja kolej, mistrzu! Kotlin zmienia grilla na lepsze.
Codziennie łatwo na wynos w Pizza Hut. Easy dla kieszeni, easy zamawianie i pyszne jedzenie. Take it easy w Pizza Hut. Chcesz już.
Wszystko, o czym marzysz, zaczyna się od pierwszego kroku. Pisz własną historię. Krok po kroku. Nowa kolekcja Adidas w Deichmann. Polecam. Natalia Schroeder.
Syoss. Kiedy twoje włosy potrzebują wzmocnienia od wewnątrz, wypróbuj nowy Syoss Intense Keratin. Kompleks keratyny z opatentowaną technologią. Zregenerowane, mocniejsze, gładsze włosy. Nowy Syoss Intense Keratin. You Intensified.
To jest Truman.
Dzień dobry.
A to jest
Truman Show. Całe ludzkie życie zarejestrowane dzięki sieci ukrytych kamer i emitowane na żywo. Oni udają, rozumiesz? Uciekaj stąd. Zatrzymajcie ten autobus. Błyskawica. Jeszcze. Stawiam 2 do 1, że mu się nie uda.
Jim Carrey w filmie Truman Show.
A gdybyśmy się potem nie spotkali, dobry wieczór i dobranoc.
Głośne hity w sobotę o 20 w Stopklatce. Są koledzy.
Postawimy to miasto na nogi.
Jest zabawa.
Grać to trzeba umieć.
Jest piątek.
A my studiujemy życie.
Życie towarzyskie.
Sztos.
Ryzyko jednak jest. Co ty powiesz?
Młode wilki.
Trzeba żyć szybko i mocno, póki się jest młody.
Młode wilki jedna druga. Wreszcie piątek. Co tydzień o 20 w Stopklatce.
Są tacy, którym wystarczy, że działa. I tacy, którzy muszą zrozumieć, jak to działa.
Dla jednych szalona, dla innych genialna. Dla ING przedsiębiorczyni.
Dlatego na starcie zawsze pomaga Ci księgowy i ekspert na wideo. ING, Twój asystent w zakładaniu firmy.
Przygotuj się na najlepsze Candy w historii. Na zaskakująco cichą pracę. Na energooszczędne rozwiązania. Na wsparcie sztucznej inteligencji, która ułatwia życie. Na świeżość i pojemność. Przygotuj się na nowe Candy. Gotowe dla Ciebie. Candy.
Teraz w Media Expert energooszczędna pralka Candy AI Pro Wash z kodem rabatowym o wartości 600 zł taniej.
Przy ulicy Finansowej mieszka Ania, która marzy o wygodnym autku. Nierabialne? Rabialne! Z nowością od Providenta. Weź pożyczkę bez prowizji u doradcy lub online do 30 tysięcy złotych. RRSO 29,01%. Provident. Jest dobrze.
Poznaj pastę do zębów inną niż wszystkie. Nowy system Colgate Total jest 15 razy bardziej skuteczny w profilaktyce problemów jamy ustnej. 100% badanych zauważyło efekty już po 3 tygodniach stosowania. Przeciwdziałaj problemom, zanim się pojawią. Nowość. System Colgate Total.
Niektóre rzeczy kończą się, gdy najbardziej ich potrzebujesz. Dzięki Regina najdłuższy ręcznik. Jedno jest pewne, te chłonne ręczniki wystarczą na dłużej.
Wejdź na Otomoto. Odkryj największą w Polsce bazę ogłoszeń motoryzacyjnych. Wybierz dla siebie idealne auto używane lub najnowszy model prosto z salonu. W wygodny sposób porównuj ceny. Zamów raport stanu technicznego i historii pojazdu. Poczuj się bezpiecznie dzięki weryfikacji auta i sprzedającego. Więc wejdź na Otomoto i ciesz się z jazdy swoim nowym samochodem. Otomoto. Tu się tworzą historie.
Suche oko. Alergiczne?
Narażone na niebieskie światło?
Nowe krople Noko Trio z innowacyjną formułą 3 w 1.
Nawilżają, koją i chronią oko przed niebieskim światłem ekranu.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Niewyspanie usypia twój potencjał? Wypróbuj Sentino. Jedna tabletka Sentino to dobry sen nawet do 8 godzin. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Zakładasz firmę? Księgowy już do ciebie leci!
Leć na infakt.pl, a księgowy z polecenia założy z tobą firmę, a potem zaopiekuje się twoją księgowością. Załóż firmę na infakt.pl.
To widać tam, gdzie kończy się rutyna. Niektórzy czują to w każdym zakręcie i na każdej nierówności. To emocje i przyjemność. Inni podążają tam, gdzie wzrok prowadzi. To moc i niewinność są to istotnie, gdy natura stawia wyzwania. Komfort.
i przestrzeń. Tu i teraz. Są tacy, którym to daje przekonanie, że na służbie mogą polegać. Ceny to sprawdzone. To pewność, bezpieczeństwo. Dla innych to spokój i wsparcie w podróży do zmiany. To moment, w którym odnajdują swój kierunek i podążają nim. To Skoda 4x4. Odkryj swoją drogę, cel i tak osiągniesz. Skoda 4x4. Skoda.
Biegunka w ważnym momencie? Nie najlepsza perspektywa.
Hej, wychodzimy.
Lepszą perspektywę daje Stoperan. Stoperan już od pierwszej dawki leczy biegunkę, także wirusową. To jest lek. Bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Stoperan. Zmień perspektywę. A przy stanach odwodnienia i biegunce weź elektrolity.
Alergia cię ogranicza? Weź Aleric. Teraz w nowym, 3 razy większym opakowaniu. 30 tabletek, gdy potrzebujesz na miesiąc kuracji. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Kiedy ból odbiera wolność, Ibuprom Max Sprint uderza w ból ze swoją maksymalną szybkością. Płynna kapsułka wchłania się prawie 3 razy szybciej i uwalnia od bólu.
A kiedy ból mnie nie ogranicza, lecę robić swoje.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Wybieram Ibuprom Max Sprint. Wybieram wolność.
Więcej siły przeciw bólowi? Sięgnij po duże opakowanie Max Sprint.
Dziś zamknięte. Czekam na ważnego klienta. Przecież mu nie powiem, że mnie głowa boli. Wezmę APAP. Dla mnie najszybszy. I ból mam z głowy. A ja wracam do tego, co naprawdę ważne. Cześć, tato. Dobrze, że jesteś. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Każdy centymetr mojej skóry zasługuje na czułość, dlatego kiedy się golę, używam maszynki Venus Comfort Glide Miami z 5 trwałymi ostrzami, która dzięki technologii Skin Cushion pomaga chronić moją skórę przed podrażnieniami. Teraz Gillette Venus z wygodnym uchwytem pod prysznic. Moja skóra tak jak lubię. Venus.
Halo? Halo?
Halo? Chcesz oglądać więcej polskiego kina?
Niech zaśpiewa.
O smutny, bo my smutni.
Najlepsze polskie filmy i seriale codziennie w Kino Polska.
Zrobię ci kogiel, ukręcę mogiel.
Kino Polska. Kręci nas polskie kino.
Dziś w Stopklatce. O 17:45 kierunek Kongo. O 20:00 Oko w oko z bestią. Szczęki. Reżyseria Steven Spielberg. O 22:45 Russell Crowe w westernie Trzecia 10 do Jumy.
Sponsorem programu jest producent nawozów i środków do pielęgnacji roślin marki Bopon.
Sponsorem programu jest właściciel marek Grupa Polskie Składy Budowlane i PSB Profi, dystrybutor grafitowego styropianu Termoorganika Termonium Plus.